Dzisiejsza uroczystość będzie rozbudowana o błogosławieństwo i tutaj ksiądz proboszcz, ksiądz Jacek Borcoł, proboszcz Mechowa, będzie nam towarzyszył Bożym błogosławieństwem. Do hymnu.
Panowie Przewodniczący, księże proboszczu, dyrektorzy szkół, delegacje, przybyli goście, mieszkańcy gminy Puck. 90 lat temu, 11 listopada, Rada Regencyjna przekazała dowództwo Józefowi Piłsudskiemu nad siłami zbrojnymi Polski. Kilka dni później powstał pierwszy niepodległy rząd. Po 123 latach niewoli, po wielu powstaniach, styczniowe, listopadowe, wielkopolskie, śląskie, po wielu zrywach wolnościowych, w końcu uzyskaliśmy niepodległość. Niepodległość zapłaconą wieloma ofiarami, bo tylko ten, kto doświadczył zniewolenia, wie, co znaczy żyć i być wolnym. Ta wolność kosztowała nas dużo i do dzisiaj o tym musimy pamiętać. Dlaczego dzisiaj w Zdradzie się spotykamy? Otóż w tej małej miejscowości Zdradzie urodził się wielki człowiek, Antoni Abraham. To on w 1918 roku był w Paryżu, w Wersalu, gdzie negocjowano traktat wersalski. To on powiedział, nie ma Kaszub bez Polonii, a Kaszub bez Polski. Wtedy walczył o nasz byt, o naszą tożsamość.
Również to on przyprowadził w 1920 roku generała Hallera, który był szefem frontu pomorskiego i 20 stycznia 20 roku ruszył z Torunia, przejmując tereny obecnie, na których mieszkamy. To on witał generała Hallera w porcie w Pucku, który przybył złożyć zaślubiny z polskim morzem w porcie puckim. To on poczęstował generała Hallera tabaką. Mamy to wielkie szczęście, że ten człowiek urodził się na ziemi naszej, puckiej, w naszej gminie, w Zdradzie. Dał dowody wielkiego patriotyzmu. Dzisiaj mamy wolność, jesteśmy w Unii Europejskiej, nie musimy walczyć na żadnych frontach, a jednak poczucie tożsamości narodowej, poczucie patriotyzmu, lekcji patriotyzmu są i muszą być obecne wśród tych wszystkich, którzy wychowują naszą młodzież, ale i w nas samych. Bo często zadajemy sobie pytanie, na czym ma dzisiaj polegać patriotyzm? Po prostu na zwykłym, normalnym, uczciwym życiu. Uczniowie na zwykłej, uczciwej nauce w szkole. I każdy z nas, dając dowód uczciwej, rzetelnej pracy, w dzisiejszych czasach pokojowych daje pokaz swojego patriotyzmu.